Siemanko, w dzisiejszym materiale zaprezentujemy Wam naprawę Forda Mustanga sprowadzonego dla Pana Grzegorza. Damian pokaże Wam proces naprawy oraz opowie o kosztach sprowadzenia podobnego egzemplarzu. Jeżeli spodoba Wam się film, dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć więcej takich materiałów, a tymczasem miłego oglądania, piona.
Gdy Mustang został sprowadzony do Polski, trafił w ręce naszego zaprzyjaźnionego warsztatu. Gdy tylko przyjechały pierwsze części, został wprowadzony na główną płytę warsztatu oraz rozebrany. Po zdemontowaniu wszystkich niezbędnych części rozpoczął się etap pracy blacharskiej. Kolejnym zadaniem zespołu warsztatu było wykonanie dokładnego spacu wszystkich elementów. Gdy już wszystko do siebie dokładnie pasowało, wszystkie elementy zostały przygotowane do lakierowania. Auto zostało dokładnie złożone, a następnie wypolerowane.
Nie no, na tym kadrze wygląda fantastycznie. Panie Grzegorzu, doskonały wybór. I widzę, że szykuje się panu naprawdę piękne weekendowe <laughs> albo codzienne auto. Fantastycznie wygląda ten Mustang. Chcę zaznaczyć, że nie wszystkie etapy prac mogły zostać nagrane, więc przedstawiam pełną rozpiskę prac, jakie zostały wykonane podczas naprawy tego egzemplarza. Wymieniono maskę, zderzak, błotnik prawy przedni, lampę prawą przednią, halogeny i założony nowy komplet opon. Naprawiono i polakierowano tylny zderzak oraz klapę, wykonano pełny serwis olejowo-filtrowy, całkowitą konwersję na Europę oraz zrobiono podstawowy detailing. Naprawa podobnego egzemplarza to około 20 tysięcy złotych. Ford Mustang sprowadzony dla pana Grzegorza. Rok produkcji to 2017. Przebieg to 56 tysięcy kilometrów, a silnik to 2.3 EcoBoost połączony razem ze skrzynią automatyczną. Moc tego silnika to 317 koni mechanicznych oraz 435 Nm. Pierwszą setkę osiąga raptem w 5,8 sekundy. Podobny egzemplarz to koszt około 45 tysięcy złotych pod dom oraz cena naprawy, czyli jakieś 20 tysięcy złotych. Napisz, jaki samochód powinniśmy przedstawić w kolejnych filmach i mam nadzieję, że ten materiał Ci się spodobał. Prosiłbym o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji razem z dzwoneczkiem. Jeżeli chciałbyś sprowadzić Forda Mustanga lub swój inny wymarzony samochód, zapraszamy do kontaktu. W opisie znajdziesz numery telefonów do pracowników JankesCar, polecamy również naszego Instagrama oraz Facebooka. Więcej ważnych informacji znajdziesz na stronie internetowej. Mówił do Was Damian Mościcki, osoba odpowiedzialna za produkcję filmów na tym kanale. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.